Siema. Witamy w czwartym odcinku z Argentyny. E, opuszczamy właśnie Ushuaia, najbardziej południowe miasto świata. E, jedziemy do RioGrande. Jest to miasto trochę bardziej na północ, ale nadal na, na ziemi ognistej, na, na tej wyspie. Będziemy tam jechać trzy godziny. Em, zostaniemy tam, w sumie nie wiemy, czy jeden dzień, czy dwa dni.
Planowo miał być jeden dzień, ale tutaj z tymi autobusami no jest ciężko, bo niczego w internecie nie da się znaleźć za bardzo i nie wiemy.
Wszystko trzeba się pytać ludzi, wszystko trzeba załatwić na miejscu, więc, więc zobaczymy.
Tak, trochę nie mamy planów w sumie na te kolejne dwa dni.
W sumie jest, jest spontan na ten moment. Eee, ale w RioGrande raczej nie chcemy zostawać tak dłużej, dłużej, dlatego że to miasto wydaje się mniej ciekawe niż Ushuaia. Nie ma tam takich ciekawych rzeczy. Nie ma tam takich, takich gór jak tu. Eee, także no chcieliśmy jedną noc, ale, ale może będziemy musieli zostać dwie przez to, że jutro jest niedziela i jutro może nie być busa do, do następnego miasta, do którego jedziemy, czyli Punta Arenas.
Dojedziemy o godzinie szesnastej i naszą główną misją jest znalezienie noclegu, e, a misją numer dwa są właśnie te autobusy. Tak więc trzymajcie kciuki. A propos Ushuaia jeszcze chcieliśmy dodać, że e, są dwie rzeczy, które nam się rzuciły tutaj w oczy. Mianowicie nie ma tutaj świateł na przejściach dla pieszych. W ogóle. Takie coś tutaj nie istnieje. A rzecz numer dwa.
A świ- ale światła dla samochodów są, jakby są skrzyżowania normalnie, ale dla pieszych nie ma.
Tak, tak, dla samochodów są, ale dla pieszych nie.
Więc musisz się domyślić, czy oni mają czerwone, czy nie.
No, a, a rzecz numer dwa to to, że tutaj wszędzie biegają pieski. I nie wydaje mi się, żeby one, one były bezpańskie. Mi się wydaje, że ludzie po prostu je tak wypuszczają, żeby one sobie biegały gdzie chcą. Przy ulicach, w jakichś parkach. To chyba jest tutaj normalne.
Dobra, ostatnia misja w Ushuaia, zakup pocztówki. Generalnie nigdy nie kupujemy, nie kupujemy pamiątek żadnych, e, ani pocztówek. Ja nie jestem fanem pocztówek, ani tego zamysłu em, zbierania ich, ale, ale dostaliśmy request od, e, od e, mojej dobrej kumpeli, że chcę dostać stąd pocztówkę, także i, idę zakupić. Patrycja została w miejscu, gdzie będziemy jechać busem, znaczy miejscu, z którego będziemy jechać busem z plecakami. Ja idę na szybko ogarnąć pocztówkę, bo wczoraj nie było czasu.
I wyślemy ją prawdopodobnie z następnego już miasta, no bo już dzisiaj na to nie ma czasu, no ale, ale będzie pocztówka stąd z Ushuaia. Tu jest pub, w którym byliśmy wczoraj, Dublin, pub irlandzki. I jest, jest świetny generalnie, bardzo fajny klimat, bardzo fajne ceny, bardzo fajne jedzenie. Eee, wieczorem była muzyka na żywo, także, także super, jak będziecie tutaj w Ushuaia, będziecie chcieli iść na browarka, to, to pub Dublin jest do tego super. Pocztówka zakupiona. Wracam do miejsca, e, z którego będzie busik. Co jeszcze bym chciał powiedzieć tylko o, o Ushuaia. Wczoraj nie nagrywaliśmy, ale byliśmy w muzeach kilku. Dwa z nich były, były darmowe. Muzeum Miejskie oraz Muzeum Wysp e, Falklandów. Oni na to mówią Malwiny. Są Wyspy Falklandy, Malwiny. Nie rozumiem, dlaczego jakby są dwie nazwy, ale, ale tak się to nazywa. E, co do tych muzeów, były darmowe i, i były spoko. E, wiadomo, da, za darmo to zawsze jest spoko. E, ale i tak uważam, że nawet jakby były płatne, byłoby warto je odwiedzić. Byliśmy również w jednym płatnym muzeum. E, Museo Fin del Mundo, czyli Muzeum Końca Świata. E, płatnych, co prawda, ale płatnych niewiele, dlatego że e, udało się ogarnąć e, tańsze bilety dzięki uprzejmości pana, który tam pracował. E, spytał się, czy jesteśmy studentami. Patrycja już, już też nie jest studentką, ale jeszcze jej legitymacja jest chyba do, do grudnia, czy, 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 czy teraz listopada już. Ja, ja już nie jestem studentem, ja już skończyłem studia i mam, e, mam legitymację nieważną rok, ale pokazałem panu, pan spojrzał, powiedział: dobra, damy, damy wam tańsze bilety. I zapłaciliśmy zamiast trzech tysięcy pesos, zapłaciliśmy pięćset, także, także mega miło. I Muzeum Końca Świata też świetne, najlepsze z tych trzech, które wymieniłem.
Update co do naszego dostania, do tego naszego noclegu w RioGrande jest taki, że będziemy po raz pierwszy dzisiaj używać couchsurfingu. Pan stamtąd zgodził się nas na dwie noce wziąć, więc, więc miło.
Dla tych, dla tych, co nie wiedzą, couchsurfing jest um, za darmo.
Po prostu ludzie przyjmują gości, żeby się poznać, nie chcą pieniędzy w zamian.
Tak. Tak. Jest to aplikacja, na której właśnie możecie sobie, sobie kogoś poznać i złożyć e, jakby prośbę o, o zostanie u niego w domu. I no, stąd jest ta nazwa couch, czyli kanapa, surfing, no że, że surfujecie po kanapach, o to chodzi.
Że po kanapach.
Więc, więc miło, że się udało za darmo, bo inne noclegi, które tam patrzyliśmy, poza tymi Airbnb, których nam nie potwierdzili, były drogie. A trochę nie chcielibyśmy spać w namiocie, bo jest jednak jeszcze tutaj dość zimno. E, także fajnie się udało i teraz, jeżeli się okaże, że będzie fajnie na tym couchsurfingu, to będziemy chyba tego używać częściej, bo z tego co patrzyłem, jest dużo bardzo tutaj osób, które tego używają.
No jest to bardzo opłacalne jednak.
Tak, no i można zrobić fajne znajomości, też jest spoko. W Europie wcześniej próbowaliśmy używać tego couchsurfingu kilka razy, ale nigdy się nie udało. Zawsze odpisywali, że nie, że nie mogą, że, że coś tam, nie?
Że coś tam
Tutaj od razu pierwsza praktycznie czy druga osoba, której napisaliśmy, nas, nas zaakceptowała, więc jest dobrze, zaoszczędzimy pieniążków.
jest dobrze.
Mamy tutaj sytuację errorową. Nie wiem, czy to widać, e, trochę nie, ale generalnie jesteśmy przy takim dużym zboczu i kamienie lecą z tego zbocza na drogę i przed chwilą prawie spadło na gościa, który, który próbował to wyczyścić.
No i to tak leci porządnie.
Więc i to, i to wiecie, takie, o takie kamienie.
No.
Takie naprawdę spore, więc
R- roztraskują się o drogę.
no, niebezpieczna sprawa bardzo.
Przyjechał jakiś pick-up i coś tutaj będą robić. Ale nie wiem, jaki mają plan. Szczerze, nie mam pojęcia, coś, co się robi w takich sytuacjach.
Chyba powinna przyjechać jakaś maszyna, która jakby to wyczyści, no bo jak gościu próbował sam to zrobić, no to prawie na niego spadło, więc niebezpieczne za bardzo chyba.
Hmm. No, jest to dosyć mocno niebezpieczne. Ale tak się śmieję, że z takim widokiem to ja mogę tutaj czekać, aż przyjedzie koparka czy coś. Dobra, mamy lepszą perspektywę, ponieważ na razie stoimy. To jest nasz busik. No i teraz może tam widać lepiej. Postaram się przybliżyć. No na drodze leżą kamienie i spadają. Ale ten widok...
Ten widok sprawia, że nawet nie jestem wkurzony tym, że tutaj czekamy.
No, ja też.
<laughs> Wcale mi to nie przeszkadza. Jest ciepło dzisiaj.
Ja też. Jest, jest, o, właśnie coś spadło. No jest, jest całkiem przyjemnie. Jest całkiem przyjemnie na dworze.
Mimo tego, że stoimy, wcale nie bawimy się źle. Update jest taki, że stoimy tu już no chyba z godzinę przynajmniej.
Estamos. Y porque está, hay derrumbe y hay una máquina sacando piedra y no nos dejan pasar hace como una hora estamos acá.
E, przyjechała jakaś koparka, niby było wszystko ok, zaczęli puszczać auta, przyjechało kil kilka aut i znowu zaczęły lecieć kamienie.
Sí. ¿Te escucho?
No,
El líder voy, sí.
Więc znowu stoimy.
więc no, z, z godzinę już tu stoimy.
El auto lo dejé en Ushuaia.
No.
Ale no, życie, tak, tak bywa czasem.
Bywa.
Idziemy,
Jedziemy.
Y le clavaron así,
udało się.
Udało się, jedziemy.
boludo, le clavaron un montón de... <laughs> Calla justo ahí, ¿no?
To, to co jest tutaj fajne i śmieszne, że oni w takich sytuacjach nie są jacyś wkurzeni i nie, nie wyzywają, nie, nie
Están tomando sol, ¿viste?
Nie, chillera.
narzekają.
Listo, nos fuimos.
No, oni, oni sobie o Messim gadają.
Mamy postój aktualnie, więc kupiliśmy takie Cheetosy i wyglądały dla mnie interesująco, dlatego że e, mają napis original, że Cheetosy po prostu zwykłe, oryginalne, czyli serowe.
Mm.
Wyglądają troszeczkę inaczej niż nasze, bo są większe, grubsze, ale są bardzo dobre.
Dotarliśmy do RioGrande z opóźnieniem półtora godzinnym, bo mieliśmy być o szesnastej, jesteśmy o siedemnastej trzydzieści.
Ale nam to nie przeszkadza.
Ale nie przeszkadza nam to, bo i tak jesteśmy umówieni z naszym gościem z, z couchsurfingu na siódmą.
Tak, na siódmą.
Także, także akurat fajnie, bo mamy czas, żeby iść sobie coś zjeść. Eee, no i potem jakoś tam będziemy do niego dzwonić, żeby się spytać, gdzie mamy w ogóle iść. <laughs> Pierwsze wrażenia od, od razu z tego RioGrande są takie, że jest brzydziej tutaj i jest dużo śmieci i takie zaniedbane jakby to miasto się wydaje. To budownictwo jest też takie jakieś tutaj nudniejsze, bym powiedział. E, ale zobaczymy, może centrum jest ładne. Je- jeszcze nie jesteśmy jakby w centrum, także nie wiadomo. Jesteśmy już po małe, małym posiłku. E, weszliśmy do jakiejś kawiarenki, zjedliśmy parę ciasteczek. A tutaj nagle wybuchł jakiś pożar obok nas i się zastanawiamy, co się tu dzieje.
To jakby piętnaście dwadzieścia minut temu tego nie było.
Tak, i zjechała się już tam jakaś straż i ludzi od cholery.
I ludzi dużo.
Idę zobaczyć, ciekawość silniejsza. Jedziemy Uberem w, w RioGrande do naszego hosta z couchsurfingu. Zaraz go poznamy. E, tutaj troszeczkę można, mo-, możemy pokazać, jak wygląda to RioGrande. No jest, jest brzydkie moim zdaniem. E, jest dużo śmieci. Budynki są brzydkie. Wszystko jest tu brzydkie. Przez, przez ten pożar w ogóle miasto jest całe sparaliżowane i są wielkie korki, bo zamknęli część ulic i dlatego będziemy pewnie jechali trochę dłużej niż powinniśmy.
I dowiedzieliśmy się, że pożar jest w restauracji. Myśleliśmy, że to dom, to jednak restauracja.
Tak.
Tak. Co ciekawe, e, dowiedzieliśmy się, że na całej Ziemi Ognistej, na całej prowincji Ziemi Ognistej
Znaczy, nie wiem, czy na całej, ale na pewno w rejonie, w którym się teraz znajdujemy.
e, jest zakaz sprzedaży toreb plastikowych, foliowych.
A papierowych nie mają w sklepach.
A, a papierowych nie mają w sklepach, więc przed chwilą jak zrobiliśmy zakupy, to pani nam dawała takie, takie foliówki, wiecie, jak do warzyw jest do pakowania i <laughs> no nie, nie działało to zbyt dobrze.
Trzeba swoje.
Eee, I każdy tutaj nosi swoje torby, takie wielo, wielorazowe. Jechaliśmy busem dość krótko, bo, no bo trzy godzinki. No, znaczy normalnie byłoby trzy godzinki, nigdy by nie ten, ten error, który mieliśmy przy tej górze z kamieniami. A, a krajobraz jest tutaj zupełnie inny. Nie ma już praktycznie, praktycznie żadnych gór. Jest płasko i no trochę, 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 trochę się czujemy, jakbyśmy się przenieśli do innego miejsca zupełnie. Nadal jest to koniec świata, ale nie aż taki koniec świata jak, jak w Ushuaia.
Mamy w końcu chwilę, żeby coś nagrać, bo tak naprawdę jest już kolejny dzień po południu. E, wczoraj nie za bardzo mieliśmy czas, dlatego że spędzaliśmy czas z e, Ektorem, którego się zatrzymaliśmy. E, wczoraj spędziliśmy razem wieczór, ugotowaliśmy mu kotlety mielone z ziemniaczkami, sałatką.
Tak, bo powiedział, że chce spróbować jakiegoś polskiego jedzenia.
Więc stwierdziliśmy, dobra, kotlety mielone,
Stwierdziliśmy, że mielone to jest dobry pomysł, bo oni lubią w Argentynie mięso, więc to chyba jest niezła propozycja dla nich i powiedział, że mu smakowało, więc więc spoko.
tak. Tak, no ale przez to, że siedzieliśmy razem, to już nic nie nagrywaliśmy. E, a dzisiaj właśnie byliśmy na obiedzie u jego znajomego. I jeszcze tam były dwie inne osoby, też z Argentyny. E, spe- tutaj wkleimy em, filmik, który nagraliśmy właśnie z tego obiadu.
Też.
Uh, de entrada.
Tranqui. Sí, para conocernos.
Jedzonko bardzo smaczne. Spędziliśmy razem fajnie czas. A teraz wyszliśmy na spacerek.
Tak, i to, to, co mnie, to, co mnie zaskakuje, że mimo, że my ten hiszpański kaleczymy, ja to w ogóle, bo ty to jeszcze w miarę coś umiesz, ale ja to tak jestem początkujący w miarę. I to, co mnie zadziwia, że naprawdę nie trzeba znać tego języka jakoś specjalnie. Patrz, polska flaga, by the way.
O, polska flaga.
Eee, nie trzeba znać tego języka, jeżeli się tylko chce z kimś porozumieć, z kimś spędzić czas fajnie.
Tak, tak.
I, i pogadaliśmy, i pograliśmy sobie w bilard, i, i, po, i zjedliśmy obiad.
I nie jest potrzebna znajomość jakaś świetna hiszpańskiego do tego, żeby tutaj znajomych jakiś poznać.
Było. Nie. Tak, a to też kwestia tego, że tutaj ludzie są bardzo mili i oni chcą rozmawiać. Nawet jeżeli oni są ciekawi, oni lubią się pytać.
Oni są ciekawi.
Jest to naprawdę bardzo, bardzo miłe i fajne. Dobra.
Jak na, jak na razie ogólnie Argentyńczycy bardzo na plus.
Mhm.
Jeszcze nie mieliśmy żadnej jakiejś sytuacji takiej, żeby ktoś się krzywo patrzył, czy, czy coś do nas powiedział takiego niemiłego, czy coś.
Nie, nie.
Zawsze uśmiechnięci, nawet jak, nie wiem, my czegoś nie ogarniamy i coś zrobimy źle, na przykład wczoraj w kawiarni zamówiliśmy przy złym okienku y, y, jedzonko, tam było jakby tylko na wynos, ale ja zamówiłem tam.
Ale nie było problemu.
Pani nie miała totalnie problemu z tym, powiedziała, no está bien, przyniosła nam do stolika.
Nie.
No oni są tacy wychillowani, takim, ta, ta, tak tutaj spokojnie wszystko przebiega, że
Mhm. O co tu chodzi? Czemu tu jest polska flaga?
<laughs> myślałem z daleka, że to Papaj. O, tam jest jakaś Ilonka w ogóle.
<laughs>
Czy to jest jakieś, nie wiem, miejsce, w którym Polacy mieszkali, czy coś?
Nie wiem.
Cholera wie. W każdym razie jest polska flaga. Co do RioGrande, no to jest to takie, można powiedzieć, zwyczajne południowo-argentyńskie miasto.
Mhm.
Nie, nie jest w ogóle turystyczne. Jest takie dość nudne, powiedziałbym.
Tak.
Ale przez to, że jest nudne, to też w jakiś sposób jest ciekawe, dlatego że możemy zobaczyć, jak to wygląda tak od kuchni, tak, na, o, tak naprawdę.
Tak naprawdę. Mhm.
No bo Ushuaia, no okej, piękne widoczki, e, też ciekawa architektura i tak dalej, ale tam czuć było, że ta turystyka jest na pierwszym miejscu.
Mhm.
Tutaj jest, jest bardziej autentycznie i bardziej tak, tak jak oni żyją. I to też w sumie nam się podoba w miarę.
Jutro jedziemy do Chile. Jest to troszeczkę trudniejsze niż nam się wydawało. Chodzi o to, że zanim się wjedzie do Chile, trzeba przez stronę internetową wypełnić formularz i ten wypełniony formularz musimy pokazać jutro na granicy. Jedziemy autobusem, autobus jedzie mniej więcej siedem godzin, na końcu też jest prom.
Ale to też, ale to też uwzględnia właśnie prom, który płynie jakieś pół godziny.
Tak.
Eee, I autobus kosztował dwadzieścia pięć tysięcy peso, czyli dwadzieścia pięć dolarów jakoś za osobę.
Trochę dużo.
Dość dużo, ale na razie my pomyśleliśmy, że autobus jest lepszą opcją, dlatego że tu jest jeszcze zimno i nie chcemy jeszcze łapać stopa, gdy jest tak zimno.
Mhm. Mhm.
Ale myślę, że za jakiś czas, jak już będzie się trochę cieplej, będziemy trochę bardziej północno, to będziemy... O, piesek. Będziemy autostopa próbować tutaj łapać, bo ludzie nam mówią tutaj, że autostop jest bezpieczny i ludzie często biorą.
Tak.
Więc... Więc myślę, że tak jeszcze z dwa tygodnie popodróżujemy autobusami, a potem będziemy łapać stopa najczęściej.
Mhm. Tak. Jeszcze a propos tych psów, bo to wczoraj właśnie e, jeszcze w Ushuaia mówiłam o tym, że tutaj wszędzie psy sobie biegają. To a propos tych psów, okazuje się, że e, tak jak sądziłam, to jest po prostu normalne, że psy się wypuszcza, żeby sobie biegały po, są po okolicy, po osiedlu i,
Tak, tutaj raczej nie ma takiego czegoś, że ludzie zamykają psy na posesji albo w domu i wychodzą z nimi.
i na spacer wychodzą. Nie.
Znaczy wychodzą ludzie, wiadomo, na smyczy, na spacer, ale raczej
Tak, tak. Ale raczej te psy sobie po prostu biegają.
tak, po prostu mają otwartą furtkę i jak sobie chcą, to sobie idą.
Tak.
Tutaj są bardziej takie niezależne te psy.
Tak. No i plan na dzisiaj jest taki, żeby sobie trochę...
Jak koty. O, a propos.
<laughs> Plan na dzisiaj jest taki, żeby sobie trochę po tym RioGrande jeszcze pochodzić. Za dużo do zwiedzania tu nie ma, tak jak mówiliśmy.
Ale fajn, fajne jest jakby, fajne jest to, że jest, jest ono takie autentyczne i że można poczuć ten taki południowoamerykański, trochę obskurny klimat.
Tak, tak. Mhm.
Eee, I to też ma swój urok, mimo że, że może nie jest piękny na pierwszy rzut oka, to dla mnie przynajmniej jest to ciekawe, no bo no w Polsce takiego miasta nie ma.
Mhm.
W Europie w ogóle takiego miasta chyba nie ma.
Nie, nie wydaje mi się.
Nie sądzę, nie, nie widziałem jeszcze.
No, a jutro jedziemy już do, do Chile właśnie. To już będzie chyba kolejny odcinek.
To już będzie kolejna seria, bo teraz jest seria z Argentyny, a jak przejdziemy do Chile, to zaczniemy od nowa tak jakby liczyć odcinki, no bo będzie to z Chile. I w-, jedziemy do miasta, które nazywa się Punta Arenas. Eee, jest to je-, jedno z największych tutaj miast w sumie w okolicy. Jest większe niż Ushuaia. Eee, I zostaniemy tam dwa dni. Mamy tam jakiś hostelik, coś w stylu hostelu. Eee, I zostaniemy tam dwa dni. Początkowo mieliśmy tam zostać trzy dni, ale to dlatego, że RioGrande mieliśmy być tylko na jedną noc, a zostajemy tutaj dwie. Więc
To dlatego, że nie ma dzisiaj nie ma autobusu właśnie do, do Punta Arenas.
tak, bo dzisiaj, dzisiaj jest niedziela i, i, i dzisiaj nie moglibyśmy tam dotrzeć w żaden sposób inny niż autostopem, no a tak jak mówiłem, autostopa na razie unikamy.
Przyszliśmy nad wodę i akurat trafił się odpływ. Ta woda jest tak daleko, że naprawdę ledwo ją widać.
No. Wygląda, jakby miało być tsunami zaraz.
No, jakby miało tsunami zaraz być. My się już żegnamy.
Dziękujemy za oglądanie czwartego odcinka.
Trzeciego.
Czwartego.
Czwartego? Czwartego.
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 E, mamy nadzieję, że się podobało. Następny odcinek będzie już z Chile. E, to tyle.
To tyle. Do zobaczenia.
Pa, pa.
Pa.